Siemanko ludziska, witam was w odcinku, w którym pokażę wam, gdzie znajduje się fortbajt sześćdziesiąt dziewięć. Znajduje się on w kamiennej świni, która znajduje się o tutaj. Pokażę wam dokładnie, w którym miejscu tej świni. No i zachęcam do dania łapki w górę, dzwoneczka, ym, i subika. To jest mój pierwszy takiego typu odcinek. Ym, na pewno będę robił, jak będą następne Fortbyte'y, ym, inne odcinki, w których można znaleźć jakiś fortbajt. No i lecimy. Można sobie wejść tutaj, zedytować to i od razu pod nami znajduje się fortbajt. O tutaj. Tutaj, gdzie ten bamba. I dziękuję za, za oglądanie. Do następnego odcinka. Siemanko!